Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Z tej strony Ola z kanału Turbo Świat. I dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem na temat seriali. Jako że mamy kwarantannę i chyba duża część z nas lubi oglądać seriale i mamy na to po prostu teraz więcej czasu. No bo wiadomo, wolno od szkoły, lekcji nie ma aż tyle, pomimo tego, że są, pamiętajcie, to nie są ferie. Ale nadal oglądamy te seriale i w sumie dzisiaj przygotowałam dla Was top 5 seriali, które według mnie zasługują na obejrzenie i każdy powinien obejrzeć, które najbardziej mi się podobały. Wszystkie te seriale obejrzałam, obejrzałam wszystkie seriale w całości. Za chwilę Wam przedstawię moje propozycje, które ja dla Was przygotowałam. Mam nadzieję, że Wam się filmik spodoba. Zapraszam do oglądania. No a jeśli chcesz zostać na dłużej, to koniecznie zasubskrybuj, zostaw łapkę w górę i jeśli masz jakiś pomysł na odcinek, to napisz mi w komentarzu i napisz mi również, jaki jest Twój ulubiony serial. Z chęcią się dowiem, może dacie mi jakieś pomysły, bo ostatnio skończyłam jeden z tych seriali, które tutaj wymienię i naprawdę z chęcią znajdę jakiś nowy. <laughs> Przechodzimy. Zacznijmy od tyłu, tak jak to zwykle w tych top 5 bywa, czyli na piątym miejscu <laughs> jest serial Ruchome Piaski. Opowiadam o 18-letniej Mai, która jest tak jakby ofiarą strzelaniny, w sensie no nie zginęła, ale brała udział w strzelaninie i została oskarżona o zabójstwo. I przez cały serial, on jest dość krótki, bo on ma chyba tylko jeden sezon i ma 6 czy 8 odcinków. Ogląda się go bardzo przyjemnie, jednak czasami trochę jest denerwujący, ale opowiada o życiu nastolatkach, jak to miłość, ich zachowaniach, ich psychika wpływa na życiowe decyzje, które nastolatkowie często podejmują. No ale sensem tego jest, że dowiadujemy się, przez co doszło do tej strzelaniny, czy ona była jej sprawczynią i tak dalej. Więc ja spoilerować nie będę, bo nie chciałam komuś zabierać przyjemności. Na miejscu czwartym jest 13 powodów. Może jak już teraz po drugim przykładzie może się skapnąć, że ja bardzo lubię takie kryminalne seriale, w których jest najczęściej zabójstwo i coś się dzieje. Wiem, że bardzo duży hejt leciał na ten serial, jednak ja tak nie uważam. Bardzo powiem tak, to nie jest serial dla ludzi o słabych nerwach, to na pewno nie i ja jestem dość mocną osobą psychicznie i dla mnie to nie zrobiło jakiegoś takiego dużego wrażenia, żeby, nie wiem, mieć przesłanie do nie wiem, samobójstwa i tak dalej. Bardzo przyjemny w odbiorze i pokazujący, jak czasami potrafi toczyć się życie nastolatków poza wiedzą dorosłych tak naprawdę.
Ale sens w tym serialu jest taki, że nastoletnia Hannah popełnia samobójstwo i przez pierwszy sezon, bo są 3 sezony, 13 odcinków, jest pokazywane, dlaczego ona to zrobiła. No i ta historia potem się ciągnie dalej i dalej. I możecie dać mi znać też, co Wy na ten temat sądzicie, bo chciałabym poznać opinię innych. Na miejscu trzecim jest Prison Break. Jest to amerykański serial, już dość stary, bo pierwszy sezon został nagrany w zasadzie w 2005 roku. I powiem Wam, że ten serial naprawdę swojego czasu skradł moje serce. Jest cholernie długi, ma 5 sezonów i tak jak uważam, że piąty sezon jest taki, no już trochę na doklejkę, już mogli go skończyć po tym czwartym, tak na pewno pierwszy z drugim bomba. Opowiada on o... Głównym bohaterem jest ogólnie Michael Scofield, opowiada on o jego przeżyciach w więzieniu. Nie wiem dlaczego, ale tak, bardzo lubię seriale o więzieniach. <laughs> No i tak robi wszystko, żeby uciec z więzienia, stara się, kombinuje i to, jak ten człowiek ma wszystko przemyślane, to naprawdę chapeau bas za tą rolę, bo to jest naprawdę, w sensie rolę i scenariusz, ten kto wymyślił ten scenariusz, no bo wiadomo, nie, to się znikąd nie bierze. Ta cała sytuacja kręci się wokół paczki głównych bohaterów, jest tam kilku mężczyzn i oni przez te wszystkie sezony pokazują jakieś takie tam swoje dalsze życie, wpakowują się w kolejne tarapaty i tak dalej. No mówię tak bardzo okrężnie, bo naprawdę nie chcę Wam zdradzić, ale pokazuje, że wszystko jest możliwe i jeśli tylko się chce, to można. I on jest na tym doskonałym przykładem, bo no naprawdę drugiego takiego znaleźć łebskiego gościa to szacun. No moi drodzy, zbliżamy się coraz bliżej do czołówki, a w zasadzie do drugiego miejsca. Drugim miejscem, może Was to zdziwi, albo i nie, jest Szkoła dla Elity. Ten serial obejrzałam z ogromnym zaciekawieniem i powiem Wam, że zaraził mnie on do hiszpańskich seriali. Tak, to spoiler, jaki będzie na pierwszym miejscu. On opowiada tak samo los nastolatków, nie wiem dlaczego, ale bardzo lubię takie seriale z elitarnej hiszpańskiej szkoły, z najlepszej, do której trafiają uczniowie ze stypendium, czyli ci z biedniejszych rodzin. I pokazuje, jak stan materialny ma wpływ na młodzież, na ich stosunki, jakie potrafią być różnice przez to między nimi, ale też pokazuje, że czasami ci, można powiedzieć, biedniejsi okazują się być dużo lepszymi ludźmi.
I oczywiście sens jest taki, że dochodzi tam do zabójstwa. On ma 3 sezony i cała akcja podobno ma być chyba czwarty i piąty. Cała akcja kręci się w pierwszym sezonie, oczywiście wokół zabójstwa. Kto to zrobił, jak to się stało i tak naprawdę w ostatnich odcinkach dowiadujemy się rozwiązania całej zagadki. Później drugi sezon, trzeci też polega na zabójstwie, ale więcej nie chciałam zdradzać, no bo wiadomo, spoiler nie są fajne. Naprawdę sama się wściekam, jak ktoś mi spoileruje, naprawdę jestem bardzo zła. I uwaga, pierwsze miejsce, Uwięzione. Inaczej Vis a Vis, również hiszpański serial. Pierwszy sezon powstał w 2015 roku. Ostatni, który jest dostępny, jest z 2019 roku. Skończyłam go całkiem niedawno, bo jakieś, nie wiem, z tydzień temu może go obejrzałam, ostatni odcinek i powiem Wam, że porównując go do pozostałych seriali, nie ma sobie równych. Niby akcja toczy się wokół głównej bohaterki Makareny, jednak gdzieś tam w trakcie ta cała akcja zostaje zatarta i pojawiają się różne inne wątki, czyli jest to serial wielowątkowy i tak naprawdę z czasem przestaje być zacierana ta granica między główną bohaterką a pozostałymi aktorami, ale tak jak podobnie w Prison Break jest pokazywany los grupy, tym razem kobiet, które również odsiadują swój wyrok w więzieniu, są pokazane ich historie i o to, jak walczą o przetrwanie w tym więzieniu. Działa to trochę na innej zasadzie niż w Prison Break. Gdzieś tam między innymi te seriale są podobne i pokazują, jak naprawdę ciężko jest w więzieniu i głównym przesłaniem tego jest, jak więzienie zmienia ludzi. I powiem Wam, bo może jeszcze wszyscy nie wiedzą, że 20 kwietnia wychodzi nowy sezon Vis a Vis. Moją ulubioną postacią z tego serialu jest naprawdę Zulema. Ona jest bardzo jest złym charakterem, tak jakby w tym serialu, ale jest skubana, ma tak samo wszystko przemyślane, że ona i Michael Scofield z Prison Break mogliby naprawdę podać sobie <laughs> ręce, bo to jest szacun. I jest najbardziej nieprzewidywalnym serialem, jaki widziałam. Ale powiecie, ale zaraz, Ola, a co z El Casa del Papel? Szczerze mówiąc, El Casa del Papel obejrzałam kiedyś 3 odcinki i nie przypasował mi zupełnie jakoś było. Ja lubię, jak jest akcja, coś się dzieje, a pierwsze 3 odcinki były jakieś takie mozolne i mówię, dobra, nie chcę tego. Byłam przeciwna, nie rozumiałam tego zupełnie fenomenu. Jednak kilka dni temu, jak już skończyłam Uwięzione, zaczęłam go oglądać i wgłębiam się coraz bardziej, tak jakby jestem, nie wiem, na którymś 7. odcinku chyba pierwszego sezonu i powiem Wam, że no okej, coś tam się dzieje, jednak no nie jest to co Uwięzione. Uwięzione po prostu czasami te akcje powalają na kolana, <laughs> naprawdę. Może jak obejrzę El Casa del Papel będzie na pierwszym miejscu, ale to Wam dam znać w możliwej aktualizacji. Mam nadzieję, że dobrze Wam przekazałam to, co chciałam powiedzieć odnośnie tych seriali, że nic nie zaspoilerowałam, oby, bo mnie ludzie chyba zjedzą. <laughs> A tak na poważnie to mam nadzieję, że podpowiedziałam Wam coś, co można obejrzeć podczas kwarantanny i co? Widzimy się w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, cześć. Pa! <laughs>